Paweł Chojecki, redaktor naczelny internetowej telewizji Idź Pod Prąd oraz pastor Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie został uznany za winnego obrażania uczuć religijnych, a także znieważanie narodu polskiego i prezydenta Andrzeja Dudę. Został skazany na osiem miesięcy ograniczenia wolności.
Krytyka nie może być dowolna, musi być ograniczona. Nawet wolność słowa zagwarantowana w Konstytucji R P ma swoje ograniczenia. Tak swoją decyzję komentował sąd, który skazał pastora Pawła Chojeckiego na osiem miesięcy ograniczenia wolności w formie dwudziestu godzin prac społecznych miesięcznie. Pastor musi też zapłacić ponad dwadzieścia tysięcy złotych tytułem kosztów procesowych.
Kościół katolicki to, to wielka prostytutka. Kościół katolicka zidiociała Polska. Takie wypowiedzi dosyć ostre, które rzeczywiście nie powinny paść w tym przypadku, ale jeśli mówimy o artykule dwieście pięćdziesiąt siedem i o grupie wyznaniowej, jakimi są katolicy, to jeżeli się stwierdza coś takiego, jak katolik odmawia różaniec jako, jak małpa, w ogóle nie myśli, kiedy te przykazania na pierwszą komunię każą mu się wyuczyć, czym bardziej on będzie, ten Polak, większym katolikiem, tym większą będzie gnidą w relacji z drugim człowiekiem.
Pastor Chojecki nazwał prezydenta Andrzeja Dudę między innymi agentem śpiochem, tchórzem i zdrajcą. Obrażał też naród polski. Oskarżyciele z wyroku są zadowoleni.
Ten wyrok pokazuje, że jeszcze w Polsce trwa cywilizacja łacińska, jeszcze tutaj są ważne takie wartości jak prawda, dobro i kultura, a nie kłamstwo, zło i chamstwo.
Paweł Chojecki nie zjawił się na sali sądowej. Do wyroku ma odnieść się za pośrednictwem mediów społecznościowych. Wyrok jest nieprawomocny.
A teraz raport.